Gdy tylko nastają wakacje, członkowie ZHP kończą robić zbiórki, a zaczynają wyjeżdżać na biwaki i obozy, lub jak kto woli, po prostu idą w las. Ci działający na terenie Legionowa oraz w jego okolicach nie stanowią pod tym względem wyjątku.
Przygotowania do obozu zaczęliśmy tak naprawdę w zeszłym roku, już we wrześniu. Podjęliśmy decyzję, że jedziemy drużyną, że jedziemy na działkę też prywatną w okolicach Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Tam mieliśmy plan wspinać się, wędrować, odwiedzać zamki i tak dalej. No ale obecna sytuacja spowodowała, że musieliśmy zrezygnować z tego.
Powodem były zarówno kwestie finansowe, jak i późne stworzenie przepisów dotyczących organizowania obozów w reżimie sanitarnym. Druhny i druhowie z 21. Wielopoziomowej Drużyny Harcerskiej Puszcza nie dali jednak za wygraną i dopięli swego.
Koniec końców wylądowaliśmy tutaj niedaleko, w Michałowie Reginowie, niedaleko Legionowa, na działce prywatnej instruktorów z naszego hufca, Małgosi Pruchnickiej i Roberta Pruchnickiego. Mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy. Jesteśmy ogrodzeni, więc nikt obcy, kogo nie chcielibyśmy tutaj gościć, nas nie odwiedzi. Mamy wodę, nie korzystamy z prądu, ale mamy, jeśli byśmy się postarali, to mamy lód, mamy lodówki na gaz, ślizgawki, harcerze sami budują basen na przykład. Dzisiaj wiem, że będą pompować wodę i ją podgrzewać w parniku, potem wlewać do basenu, więc no, nie mamy może takich atrakcji jak na jakichś komercyjnych koloniach, ale wydaje mi się, że chodzi tutaj też o klimat i o to, że te dzieci znają się nie od dziś i po prostu są w swoim środowisku naturalnym, tak? W zastępach działają przez cały rok, znają się. No, myślę, że to jest dla nich też ważne, żeby po czasie, kiedy siedzieli w domu przez długi czas, móc nareszcie wyjść i przebywać między sobą.
Do obozu w Michałowie Reginowie skauci nie przyjechali na gotowe. Zanim na początku lipca wciągnięto tam sztandar i zapłonęło pierwsze ognisko, musieli się solidnie natrudzić. W efekcie oprócz niezbędnej infrastruktury powstała nawet ścianka wspinaczkowa.
Harcerze przyjeżdżali do lasu. Nic tutaj nie było. Rozstawili najpierw namioty, następnie wycięliśmy suche drewno, które tutaj rosło na działce, które zagrażałoby bezpieczeństwu, i z tego drewna harcerze sami budowali łóżka, budowali wszystkie urządzenia obozowe, tablice ogłoszeń, place apelowe, suszarnie.
Stojaki na wodę do mycia rąk. No, zaletą harcerstwa jest to, że starsze dzieciaki, które były już, starsi harcerze, którzy byli już na obozie nieraz, pomagają tym młodszym i przez to wszyscy się uczą. Starsi uczą się cierpliwości i jakiegoś podejścia do drugiego człowieka, młodsi uczą się od starszych jakichś zaradności i jakichś takich działań manualnych.
Letni obóz to wymarzone środowisko do zdobywania harcerskich sprawności, i tych potwierdzonych odznaką, i tych wyłącznie dla siebie. Dlatego wszyscy razem chętnie się wspinają, śpiewają, strzelają z wiatrówki, ale też poznają tajniki gotowania, pierwszej pomocy i orientacji w terenie. Wielu uczestników uczy się, co to jest porządek i dyscyplina. Ponadto dzięki pomocy Fundacji Orlen harcerze z drużyny Puszcza odnowili pomnik upamiętniający pomordowanych w czasie wojny mieszkańców Nowopola. Trudno o lepsze przykłady na realizację misji ZHP, jaką jest wspieranie wychowania młodych ludzi i stwarzanie im warunków do wszechstronnego rozwoju.
Nie chodzi nam o to, żeby harcerze, nie wiem, byli mistrzami survivalu, ale chodzi nam o to, żeby harcerze za 10-20 lat, gdy już przestaną chodzić na zbiórki, mieli gdzieś tam wyrobione u siebie z tyłu głowy taką myśl, że mogą sobie poradzić w każdej sytuacji, nawet najtrudniejszej.
Póki co wiedzą już na przykład, że mogą wytrzymać bez telefonów oraz innych współczesnych gadżetów, co zresztą rodzice zuchów i harcerzy bardzo cenią, kontakt z pociechami mając tylko za pośrednictwem kadry podczas poobiedniej ciszy. Przez całe wakacje przewinie się ich przez michałowski obóz co najmniej 150, z czego olbrzymia większość to namiotowi recydywiści. Bo kto choć raz zaznał uroków skautingu, tego po prostu zawsze będzie ciągnęło do lasu.